Latem po długiej sądowej batalii Maryla Rodowicz w końcu rozwiodła się z mężem, choć to nie zakończyło sprawy, bo gwiazda nie jest zadowolona wysokością alimentów i niespodziewanie odejście męża zbliżyło za to Rodowicz z córką Kasią, która nigdy nie kryła, że nie przepada za ojczymem. Wraz z odejściem męża mamy wiele negatywnych rzeczy zostało odciętych i dom stał się bardziej przyjaznym miejscem, mówiła pociecha Maryli w jednym z wywiadów, dodając, że jej kontakty z matką wyraźnie od tego czasu się poprawiły. Teraz z przyjemnością mogą ją odwiedzać, zapewniała. Reklama na co dzień Kasia mieszka w Krakowie, gdzie zajmuje się końmi, które od lat są jej wielką pasją. Dzięki wsparciu finansowemu rodzicielki Jasińska może poświęcać się temu bez przeszkód. Jakiś czas temu w życiu pociechy Rodowicz zaszły jednak spore zmiany także na polu prywatnym. Wydało się, że 39-latka jest szczęśliwie zakochana. Wprawdzie nadal nie zdradziła, kim jest jej wybranek, ale wiadomo, że już razem zamieszkali i właśnie remontują mieszkanie, donosi Rewia. Na tym jednak nie koniec zaskakujących wieści z Krakowa. Okazuje się bowiem, że para już planuje swój ślub. Dla Maryli to wielka radość, bo jeszcze niedawno żaliła się, że żadne z jej trojga dzieci nie spieszy się ani do ołtarza, ani do uczynienia jej babcią. Teraz wiele wskazuje na to, że upragnione zmiany nadejdą, zdradza tygodnikowi osoba związana z rodziną. Rodowicz ponoć obiecała swoją pomoc w organizacji uroczystości, bo sama planowała przecież ślub kościelny z Dużyńskim, ale ten nigdy nie dał się namówić. Wymyśliła nawet dokładny plan uroczystości, która miała się odbyć w Zakopanem, czytamy. Córka nie bierze jednak pod uwagę stolicy Tatry jako miejsca ceremonii. Rozważa za to dwie inne opcje. Katarzyna chce, aby ślub odbył się albo w Krakowie, albo na Mazurach, gdzie mieszka jej tata, reżyser Krzysztof Jasiński, zdradza informator gazety. Słynna mama nie zamierza się wtrącać i wpływać na wybór córki.
Cierpliwie czeka na rozwój wydarzeń i mocno trzyma kciuki, zapewnia osoba z jej otoczenia. Zobaczcie również: Patrycja Tuchlińska zachwyca sylwetką po porodzie. Milionerka Patrycja Tuchlińska pławi się w luksusie w Dubaju. Zdjęcia robią wrażenie. Zdjęcie Lewandowskich rozgrzało internet. Idealna para.